Komfortowy poziom wilgotności w pomieszczeniu powinien wynosić od 40 do 60%. Wymaganą wilgotność powietrza można osiągnąć zimą za pomocą nawilżaczy parowych Mycond. Nawilżacze kanałowe Mycond montowane są bezpośrednio w kanale nawiewnym systemów wentylacyjnych. Wydajność nawilżaczy to od 0,5 do 6 kg na godzinę. Dzięki konstrukcji kanału i niewielkim wymiarom nawilżacz można zamontować za sufitem podwieszanym w każdym pomieszczeniu. Dzięki temu zaoszczędzisz na eksploatacji i będziesz mógł indywidualnie utrzymywać wilgotność w swoim domu. Nawilżacze Mycond serii MHDNS są przeznaczone do współpracy z klimakonwektorami kanałowymi lub wewnętrznymi klimatyzatorami kanałowymi. Wydajność nawilżaczy to 0,5 do 3 kg pary na godzinę. Nawilżacz ten można zamontować w każdym pomieszczeniu do jednostki kanałowej instalacji klimatyzacyjnej lub grzewczej. Pozwoli to zachować indywidualną wilgotność w pomieszczeniach i zaoszczędzić na eksploatacji.